A B W przyszło po Blidę, by ją aresztować, czy by ją uciszyć na zawsze? dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące siódmego roku o świcie jej dom w Siemianowicach Śląskich otoczyli funkcjonariusze A B W. Była posłanka i minister budownictwa miała zostać zatrzymana w związku z aferą węglową. Kilka minut później padł strzał. Oficjalnie samobójstwo. Ale czy to naprawdę cała historia? Tego dnia o szóstej rano agenci wkroczyli do domu Blidów. Barbara zaskoczona poprosiła o skorzystanie z łazienki. Weszła tam z funkcjonariuszką A B W. Chwilę później rozległ się huk. Z szafki wyciągnęła rewolwer Astra sześćset osiemdziesiąt, broń, na którą miała pozwolenie, i strzeliła sobie w klatkę piersiową. Umarła mimo reanimacji. Prokuratura uznała, że to desperacki akt, ale coś się nie zgadza. Dlaczego strzał z tak głośnej broni słyszano jak stłumiony dźwięk? Funkcjonariusze w domu twierdzili, że nic nie słyszeli. Nawet mąż Blidy Henryk, będąc kilka metrów dalej. Eksperymenty pokazały, że huk powinien rozejść się po całym budynku, a rewolwer? Czysty, bez odcisków, jakby ktoś go wytarł. Kto i kiedy? Blida była podejrzana o korupcję, miała rzekomo pośredniczyć w łapówce na osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dowody opierały się na zeznaniach Barbary Kmiecik, zwanej Śląską Aleksis. Kmiecik później wycofała swoje słowa, twierdząc, że kłamała pod presją aresztu wydobywczego. Czy Blida była kozłem ofiarnym w politycznej wendetcie rządu PiS? Nagranie z akcji A B W urywa się przed kluczowym momentem. Funkcjonariuszka, która była z Blidą, twierdzi, że nie zdążyła zareagować. Ale jak to możliwe, stojąc metr od niej? Komisja śledcza w dwa tysiące jedenastym roku uznała akcję za chaos i nadużycie władzy, ale nikogo nie ukarano. Rodzina Blidy, syn Jacek i siostra Katarzyna, od lat walczą o prawdę. Twierdzą, że to nie samobójstwo, a wynik presji i chaosu. Czy Barbara została złamana, czy ktoś pociągnął za spust za nią? A może to przypadek, który stał się symbolem nadużyć czwartej R P? Co wydarzyło się w tamtej łazience? Desperacja, błąd czy morderstwo w białych rękawiczkach? Zdecyduj sam. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz.